Zieleń, jest strasznie dużo zieleni.
Najbardziej lubię w działkach to, że można odpocząć od hałasu miasta, poobserwować przyrodę, pokosić trawę, bo uwielbiam kosić trawę.
Jest czystsze powietrze, lepiej się na przykład odrabia lekcje.
Lubię przyjeżdżać po to, żeby e, szukać ślimaczków.
Lubię obserwować przyrodę, ptaki, robaki, pająki, sadzić rośliny z tatą, szklarnię do drzwi wymieniać.
Na działkach najbardziej lubię być z rodziną. Bawię się z braćmi i z kuzynami. Z dziadkiem i z babcią.
Mam bardzo fajne na działkach wspomnienia.
Mogę się nauczyć sadzić rośliny, dbać o nie. Mam takie drzewko na działce, którym się opiekuję, bo w tamtym roku właśnie wzięliśmy sadzonkę i teraz o nie dbam, no i uwielbiam to robić.
Co roku hodujemy rzodkiewki, w tym roku hodowaliśmy kukurydzę.
Panie prezydencie, proszę nie likwidować działek, ponieważ to jest takie miejsce, w którym możemy odpocząć.
Panie prezydencie, można obserwować ptaki, zwierzęta, jest dużo radości, można odkleić się od ekranów.
Działki są fajne, bo można się pobawić, a nie tak, że w bloku wychodzisz na podwórko i nie ma miejsca aż tak na placu, żeby się bawić.
Panie prezydencie, działki są ważne, bo mogę na nich czytać książki w ciszy.
Mogę na przykład pomagać mamie w ogródku. Przynoszą bardzo dużo szczęścia dzieciom.
Dzięki tym drzewom, tej zieleni, która tutaj jest, mamy czystsze powietrze. Możemy zaprosić znajomych i wiele się tutaj dzieje.
Panie prezydencie, chciałbym, żeby nie było żadnych bloków na działce. Wszystkim będzie przykro.
Panie prezydencie, będę przyjeżdżać na działkę, kiedy będę dorosła.